Nóż masz gdzieś w 30? Bo chyba ostatniego tobie dawałem. Jeszcze, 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 dobra. Miłe. No i taka drobna wpadka na początek. Trochę się zbryliło, ale daliśmy radę. Także dzień dobry, witam serdecznie. Zaczynamy akcję pod tytułem Kukurydza. Właśnie jadę z nawozem. Rozsiewam saletrzak w ilości 200 kg na hektar.
Następnie po tym pójdzie uprawa i pod korzeń w podsiewacz będziemy dawać NPK, polifoskę szóstkę w ilości 100 kg. Pierwszy raz będziemy siać kukurydzę z podsiewem, w sensie no nawóz w podsiewacz. Zobaczymy jeszcze, bo usługodawca oczywiście ma taką opcję, ale czy będzie nam chciał tak zrobić, czy będzie marudził, to zobaczymy. No, także plan jest taki właśnie, żeby pierwszy raz kukurydzę wysiać od razu z nawozem w podsiewacz. Się zapętliłem trochę. Początkowo myślałem nad trochę innym rozwiązaniem, bo planowo miał być to mocznik i polidap. Tutaj jeszcze poszedł obornik pod tą kukurydzę, ale niestety ani mocznika, ani polidapu nie ma nigdzie w ofercie w okolicy, więc kupiliśmy po prostu to, co było, czyli saletrzak i polifoskę. Także jeżeli chodzi o nawożenie, to wygląda to tak w tym roku. No i co? I oby deszcz był. Jak będzie deszcz, to jakoś to powinno rosnąć. W tym roku będziemy mieli 4,8 hektara, niecałe 5 hektarów kukurydzy. Nie wiem, czy wszystko pójdzie na kiszonkę, czy nie zostanie coś na ziarno, aczkolwiek no jakby ściało wszystko na kiszonkę, to tego zapasu mogłoby być. Także ja bym był za tym, żeby po prostu ciąć wszystko i nie kombinować już tutaj. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak faktycznie tej masy trochę będzie, to może i na ziarno pójdzie. Także co, zostało nam posiać tutaj kukurydzę i można powiedzieć, że temat prac polowych tutaj na wiosnę mamy zamknięty. Ten pierwszy okres wiosennych prac polowych, no bo wiadomo, później jeszcze dojdą opryski na zboża, na buraki, w późniejszym czasie również i kukurydza. Ale jeżeli chodzi o samą uprawę, no to już tutaj wszystko mamy ogarnięte. No, także pomału działamy. No i znajdujemy się na drugiej działeczce. Tam mamy 2,3, tu 2,5 hektara. Także wysiewamy teraz tutaj. Saletrzak. Ten Big Bag już był trochę lepszy. Już nie był taki zbrylony, pod koniec trochę bryła była, ale przynajmniej się nie rozsypało nic. No, także skończę z nawozem. Od razu się przepinam.
I lecę z uprawą tego. No tutaj obok nas lucerna, ta, którą sialiśmy ostatnio, niecały tydzień temu. Grzebałem w ziemi, no to nasionka już ruszyły, jeszcze nie jest na wierzchu, ale już ruszyło. Także myślę, kwestia kilku dni i już coś będzie widać na powierzchni. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i tutaj jutro jakiś deszczyk jeszcze zapowiadają, więc jak tą wierzchnią suchą warstwę zwilży, to znaczy tam pod spodem wilgoci jest, to na pewno, ale jak jeszcze troszeczkę popada, to będzie w sam raz. No, także jeżeli chodzi o nawożenie, to wydaje mi się, że nie ma tutaj więcej co gadać, także do później. No i właśnie zacząłem uprawiać drugą działkę, tamtą skończyłem. Zresztą tato już pojechał z nasionami i z nawozem, z przyczepką samochodem po prostu, właśnie na tamtą działkę, bo już przyjechali siać do wujka, skończą u niego, zaczynają u nas. Zestaw ten sam co w tamtym roku, pewnie część z was pamięta tą wpadkę, że było wysiane strasznie rzadko. No to zestaw jest ten sam, tylko operator się zmienił, także mam <laughs> nadzieję, że w tym roku będzie tak, jak być powinno, kurczę. No i co do samej uprawy na drugi raz, no to w sumie uprawiam to z tego względu, żeby wymieszać nawóz, który przedtem siałem. I to tyle. Też nie robię jakoś super głęboko, żeby tą wilgoć wyciągać z ziemi, bo ta wilgoć jest. Co prawda wierzchnią warstwę już przesuszyło mocno. Zresztą widać. Chwileczkę, chwileczkę. I już tak samo tutaj, gdzie niegdzie już chwasty zaczynają odbijać, no to tak samo tym agregacikiem się te chwasty usunie. No i czemu uprawiałem to pierwszy raz po orce? Z tego względu, że teraz jakbym rozsiewał nawóz, to musiałbym chyba z tym rozsiewaczem jeździć ze 3 na godzinę, bo jakby mi ta orka teraz przyschła tak z wierzchu, no to raz, że ciężej by mi się to uprawiało, dwa, że właśnie byłby problem z rozsiewaniem nawozu, ale myślę, że nie muszę tego tłumaczyć. Większość z was też ma swoje pola, więc wie, o co chodzi. No fakt faktem, że troszeczkę faktycznie teraz tą wierzchnią warstwę jeszcze bardziej przesuszę, no ale głębiej ta wilgoć jest, więc będzie git. Także tam na spokojnie może już u nas zaczynać, bo ma wszystko na miejscu. Ja tutaj mogę sobie na spokojnie dokończyć. 3,6 litra na hektar spalam, a robię 4,3 hektara na godzinę, więc myślę, że pół godzinki powinienem się tutaj na tej działeczce wyrobić, bo tutaj mamy 2,5.
Więc może jakieś 45 minut razem z poprzeczniakami. Jeżeli chodzi o pH gleby, no to mamy tutaj w miarę uregulowane, bo na obydwu działkach kręci się to w okolicy 6. Najlepsza działka, jeżeli chodzi o pH, no to poszła pod buraki, bo tam jest ładne 7 równe, świeżo badane, więc tyle tam wyszło. Na najgorszych działeczkach no jest dużo do pracy, bo na najgorszej mamy 4,9 chyba, z tego co pamiętam, więc tam będzie musiało wapno pójść. No także szybko to idzie, zaraz będziemy kończyć. Posiejemy i można zaczynać weekend majowy. Tak. No a po majówce pomału trzeba się będzie chyba szykować do pierwszego pokosu. Trawka idzie do góry. Tak samo trzeba będzie się szykować do zakupu kolejnej partii cieląt. A co do samego siewu kukurydzy, o obsadzie wspomniałem, natomiast odmiana ta sama co w zeszłym roku, Tipico, z racji, że w tamtym roku wysiał na mniejszą obsadę, no to tych nasion trochę zostało. Zdecydowaliśmy się je wysiać w tym roku, no bo wiadomo, szkoda tego materiału marnować. I dokupiliśmy świeżych nasion, bo na te 5 hektarów to jednak to, co zostało z tamtego roku, to tak czy siak byłoby za mało. A dokupiliśmy również Tipico z tą różnicą, że nasiona z tamtego roku 50 tysięcy jednostek waży 21 kg, co jest no dosyć sporą masą, tak mi się wydaje, w porównaniu do niektórych odmian. Natomiast ta sama odmiana w tym roku, czyli z ubiegłorocznych zbiorów, waży już 19 kg. Tak więc na 50 tysiącach jednostek 2 kg różnicy rok do roku. Także wszystko będzie obsiane tą samą odmianą. Odmiana z firmy Saatbau. Niby tam ma ten parametr Stay Green, że dłużej zielona pozostaje, VO230. Także jak my nic nie popsujemy, jak pogoda dopisze, to coś tam powinno urosnąć. A najbardziej po zeszłorocznej wpadce, no to martwi mnie właśnie ten siew. Dobra, ja tu sobie spokojnie kończę i widzimy się później.
No, także tą działkę pomału kończymy. W sumie wyszły tutaj dwie obsady, bo zaczynaliśmy 80 coś tysięcy, ale po dokładnym przeliczeniu nasion tego, co zostało nam z tamtego roku, no i wujkowi też zostało 50 tysięcy w zapasie, więc jakby co, to możemy od niego odkupić. No i też zwiększyliśmy do 97 chyba tysięcy nasion i już tak kończymy. No i wydaje się, że sieje w tym roku ok. Zresztą kukurydza po wschodzie, to zobaczymy. No grzebaliśmy tutaj z tatem w kilku miejscach. No to te ziarka sypią się w miarę równo, więc miejmy nadzieję. To się tam jakoś przelicza na 1,33 m. Ileś tam nasionek musi być. No i jedną działeczkę mamy już obsianą. Także to, co poszło na tej działce, no to w sumie poszło tyle, ile pójść powinno. Więc połowa nie została tak jak w tamtym roku, czyli chyba siejemy dobrze tym razem. No i znajdujemy się już na drugiej działce, a ja tutaj przy okazji, że jesteśmy na lucernie, mamy chwilę czasu, to proszę spojrzeć, coś się zaczyna dziać. Coś tutaj w tych rządeczkach pomału zaczyna nam wychodzić. Proszę bardzo, rządeczek elegancko tutaj się układa. Tutaj znowuż. Tutaj kolejne. Także myślę, że kwestia dosłownie 2-3 dni i już naprawdę będzie tutaj co nieco widoczne, co mnie bardzo cieszy. No tak jak w komentarzach pisaliście, wiadomo, tego owsa troszeczkę może i wyszło na wierzch, nie jest to jakaś tragedia. No, zobaczymy jak urośnie. Jak urośnie, zobaczymy, co to będzie. No, a jeżeli chodzi o samą kukurydzę, to w tym roku mamy dzisiaj 28 kwietnia. Rok temu właśnie sialiśmy to na dwa razy, z tego względu, że jedną działkę mieliśmy po trawie i tam było siane w połowie maja aż, więc w tym roku jest to zdecydowanie wcześniej. No i siane jednakowo, tak? Nie będzie różnicy w terminie.
Także zobaczymy, także, kurczę, cały czas to także. Tak samo jak i tego się nie mogę oduczyć. I wydaje mi się, no, że w tym roku będzie lepiej. Że taka wpadka, jaka była rok temu z tą obsadą, no to drugi raz nam się to nie powtórzy. Tam widzę, że ładują nasiona, bo zostało tutaj raptem niecały hektar. Wydaje mi się, że z 70 arów może jeszcze jest do obsiania. I będziemy mieli z głowy, tak? I będziemy mieli z głowy. Później obserwować. Zacznie wschodzić, to zobaczymy, co to wyjdzie. Jak gęsto. No tak jak mówiłem, jak grzebaliśmy w ziemi, to wydaje się być ok, ale będziemy w 100% pewni, jak już kiełki pojawią się na wierzchu. Dobra, to nie przedłużając, w tym roku z akcji kukurydza to by było na tyle. Dzięki serdeczne za uwagę, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Do następnego, cześć!